Ja niewiele dotąd mówiłem na temat afery hazardowej, ale doszedłem do wniosku, że to, co wokół tej kwestii się wyprawia, zobowiązuje mnie jednak jako szefa opozycji, szefa największej partii opozycyjnej do powiedzenia kilku słów. Wedle mojej oceny, a jestem prawnikiem, Donald Tusk dokonał w sposób celowy, zamierzony przecieku, czyli dopuścił się przestępstwa i powinien być za to sądzony. I ta prawda jakby nie została podniesiona, tylko powtarzam, jest przenoszona, jest w tej chwili pokrywana czymś innym. Tego się w ogóle nie dyskutuje. Mamy połowę sierpnia. Donald Tusk otrzymuje od szefa służby państwowej, nie od jakiegoś prywatnego obywatela, nie nawet od jakiegoś posła, który się o czymś dowiedział, tylko od szefa służby państwowej informacje dotyczące wydarzeń karygodnych. Co się dzieje dalej? Czy Donald Tusk podejmuje jakieś działania o charakterze prawno-karnym? Oczywiście nie może tego uczynić sam, bo takich uprawnień jako premier nie ma, ale jest zwierzchnikiem ministra sprawiedliwości. Czy podejmuje jakieś działania odnoszące się do sfery innej, do sfery samej tej ustawy? Nic nie robi. Natomiast w pewnym momencie spotyka się z zainteresowanymi. Później można to łatwo wykazać w tych materiałach z podsłuchów. Zainteresowani już wiedzą, że są rozpracowywani przez C B A. Mamy przy tym bardzo wyraźny związek czasowy między tym spotkaniem, a tym, że panowie Sobiesiak i jemu podobni już wiedzieli o tym, co się dzieje.
Proszę Państwa, mamy ściśle określony czas pobytu w, tej, w tym pięknym miejscu, więc będziemy pomalutku zmierzać do, do końca, ale trzy pytania panu prezesowi jeszcze zadamy. Pierwsze jest ciekawe, bo dotyczy bardzo aktualnej historii. Co pan sądzi o udziale pana Tuska i pana Putina w uroczystościach w Katyniu?
Proszę Państwa, ja sądzę jedno, że oczywiście Donald Tusk ma święte prawo, żeby jechać do, do Katynia i święte prawo ma też prezydent Rzeczypospolitej. To jest w ogóle zupełny absurd, żeby twierdzić, że prezydent Rzeczypospolitej ma nie jechać w takim momencie do Katynia. I jeszcze jedno pytanie.
Pytanie, które ja bym skierował do Donalda Tuska. Czy on sądzi, że gdyby on zaprosił pana Putina na jakieś tego rodzaju uroczystości, no akurat nie ma asumptu do takich uroczystości w Polsce, ale załóżmy, żeby był. Ale powiedziano by tak, przyjechać Putin może, ale Miedwiediew nie. To czy by Putin przyjechał? Otóż ja mogę Państwu na to pytanie odpowiedzieć. Putin uznałby, że to jest obraza. I miałby rację. Jest ogromna rola środków masowego przekazu. Dzisiaj niestety ten mechanizm kontrolny jakby zanikł. W każdym razie jest bardzo słaby. Bardzo osłabł wobec tej obecnej władzy. No, znany był ten dowcip z samego początku władzy Donalda Tuska, że pan Walter zebrał swoich dziennikarzy i ogłosił, że trzeba głębokich zmian, dotąd zwalczaliśmy rząd, to teraz trzeba zacząć zwalczać opozycję. Otóż, bo to, że na przykład pan Palikot może funkcjonować w swojej roli, no to jest naprawdę zadziwiająca cecha naszego obecnego systemu. Że ktoś, kto ma sprawę typu składki, czy tam dotacje na jego kampanię po dziesięć tysięcy złotych, czy nawet bodajże więcej od emerytów i studentów, że ktoś taki może spokojnie w swojej partii awansować i media w ogóle na to nie reagują, w ogóle żadnego skandalu nie ma. Już powtarzam, jest polityk, który poza tym, że niszczy polski język, no działa tak, że to naprawdę nie chcę tutaj aż porównań dawać, bo to trzeba by sięgnąć o siedemdziesiąt lat wstecz, żeby tutaj tych porównań użyć w sposób adekwatny. Obraża głowę państwa i tak dalej, i tak dalej. Ale ten polityk ma też no, dalece niewyjaśnioną sytuację z punktu widzenia prawa karnego. I nie tylko nie jest w swojej partii represjonowany, wyeliminowany, ale jest jeszcze do tego nagradzany. Powtarzam, ostatnio awansował, dzisiaj nawet mówi, że on kandydatem na prezydenta będzie. Daj Panie Boże! Daj Panie Boże. Dzisiaj ci z Państwa, którzy obserwują media, mogą słyszeć, widzieć czy czytać dużo na temat pana Sikorskiego i tego, że rzekomo ktoś na niego szuka haków. Otóż jest to sprawa znana od dwóch lat. Ja w tym wywiadzie, o który chodzi w Newsweeku, nic nowego nie powiedziałem. Sprawa była znana od końca dwa tysiące siódmego roku. Była przedmiotem kontrowersji między prezydentem Rzeczypospolitej a premierem. I była, powtarzam, opisywana. Była o niej mowa w telewizji.
Dziękuję bardzo, panie prezesie.
Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, dziennikarzy zapraszamy.